Hej, z tej strony Ann i niech Was nie zmyli ten kadr, ponieważ dziś zabieram Was na wycieczkę po kawiarniach w Seulu stworzonych z myślą o fanach K-popu. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają kawiarnie należące do takich wytwórni jak JYP Entertainment czy Cube Entertainment lub miejscami, które warto odwiedzić, jeżeli słuchacie na przykład EXO, to oglądajcie do końca. Podczas naszego pierwszego wyjazdu do Korei odwiedziłyśmy kawiarnię FNC Wow, która była rajem dla fanów grup pochodzących z FNC Entertainment, takich jak na przykład SF9 czy AOA, ale ta kawiarnia niestety została zamknięta, także postanowiłyśmy znaleźć w Seulu inne miejsca, które mają w swojej ofercie menu dla fanów koreańskich idoli. Pierwszą myślą była kawiarnia SM Entertainment, znajdująca się w budynku SM Town, w której byłyśmy dwa razy i za każdym razem spróbowałyśmy czegoś zupełnie innego, ale myślę, że najlepszą rzeczą dla fanów grup SM są babeczki, które są sprzedawane razem z ozdobami, z wybraną przez Was grupą i napoje, które można zakupić w butelce z tekstami piosenek lub z rysunkami przedstawiającymi Waszą ulubioną grupę. Niestety SM Entertainment postanowiło przenieść SM Town, także tego konkretnego miejsca już raczej nie odwiedzimy, ale gdybyście byli zainteresowani, to podlinkuję Wam dwa nasze vlogi w opisie, gdybyście chcieli zobaczyć, jak to wszystko wyglądało i trochę powspominać, a nam pozostaje czekać na otwarcie nowego budynku. Tak naprawdę k-popową kawiarnią może okazać się każda kawiarnia, do której wejdziecie, ponieważ w Korei często organizowane są urodzinowe eventy i gdy jakiś idol ma urodziny, to niektóre kawiarnie, w których jest organizowany taki event, zmieniają swój wygląd, jego zdjęcia są wieszane dosłownie wszędzie, odtwarzane są teledyski, a do kawy jest dodawana nakładka z jego podobizną, ale to też pokazywałyśmy Wam już w naszych poprzednich vlogach, ale moim zdaniem taką najciekawszą kawiarnią jest Cafes, w której przy okazji urodzin idola możecie kupić kawę z jego podobizną. Ale przejdźmy do miejsc, które odwiedziłyśmy podczas naszej drugiej wycieczki do Korei i pierwszym z nich jest Kofioka, czyli miejsce, które kiedyś było znane głównie wśród fanów EXO, ale jak się przekonałyśmy, każdy fan K-popu znajdzie tam coś dla siebie.
Dziś jesteśmy w Kofioce, choć to miejsce jest chyba bardziej znane jako Bubble Tea Sehuna i już przy samym wejściu widzimy wielki slogan z Sehunem, ale w środku jest nie tylko EXO, znajduje się tutaj bardzo dużo autografów różnych idoli, choć z przewagą EXO, i tutaj zamierzamy wypić bubble tea.
Zamówiłam napój, który nazywa się Peach Shower i dostałam do niego nakładkę z Jungkookiem z BTS i do tego dwie karty, jedną z Happy Chan Day i jako że to jest miejsce Sehuna, to dostałam też kartę z Sehunem i jest przeurocza, szczególnie ze względu na pieska.
말씀이나 하나 주세요.
Uwielbiam to miejsce, ponieważ panuje tutaj naprawdę cudowna atmosfera. Panie, które tutaj pracują, są przemiłe, pytały nas o biasów z EXO, biasów w ogóle w K-popie, więc chyba było dość oczywiste, dlaczego tutaj przyszłyśmy, ale tutaj jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo autografów prawie każdego zespołu, który przychodzi mi do głowy, ale spróbujmy picia. Są tutaj w ofercie też te standardowe, bardzo popularne w Korei bubble tea mleczne, a ja postawiłam na brzoskwinie i powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo brzoskwiniowe, ale takie kwaśne, owocowe. Naprawdę dobre, polecam ten smak. W tamtym roku miałam smak kiwi, ale ten smakuje mi o wiele bardziej. Zdjęłam nakładkę z Jungkookiem i teraz można zobaczyć, jak to wygląda. Polecam to miejsce właśnie dlatego, że tutaj te smaki są inne. Teraz w Korei popularna jest bardzo mleczna bubble tea z brązowym cukrem, a tutaj można spróbować czegoś innego. Więc polecam Wam to miejsce głównie ze względu na smak.
I tutaj mamy przykład tego, że tak naprawdę w każdym miejscu może być zorganizowany taki event urodzinowy, ponieważ Kofioki nie można za bardzo nazwać kawiarnią, bardziej miejscem dla fanów bubble tea, a i tak dostałam tam nakładkę z Jungkookiem, ale ja jestem wielką fanką tego miejsca, ponieważ uwielbiam owocowe napoje. I już jak tak zahaczyliśmy troszeczkę o temat EXO, to chciałabym w tym filmiku pokazać Wam jeszcze jedno miejsce, które odwiedziłyśmy ponownie i jest to Kamong, czyli kawiarnia należąca do siostry Kaja, która ma najlepsze gofry na świecie.
Minęło półtora roku, odkąd byłyśmy tutaj ostatnim razem i ja już się nie mogłam doczekać, żeby przyjść tutaj ponownie i zamówić te cudowne gofry i tą cudowną kawę, bo to jest chyba jedna z lepszych miejscówek, w jakich w ogóle kiedykolwiek byłam w życiu, a poza tym w zeszłym roku założyłam też kartę ze stempelkami, więc muszę zdobyć je wszystkie. I zamówiłam już i gofra, zamówiłam też kawę i to urządzonko zacznie brzęczeć w momencie, kiedy nasze zamówienie numer 13, uznajmy, że 13 dzisiaj jest szczęśliwa, będzie już gotowe.
Mamy już swoje zamówienie i dzisiaj nie mogłam się kompletnie zdecydować, co powinnyśmy zjeść, co powinnam zamówić, ponieważ tak szczerze to chciałam zamówić całe menu, ale musiałam się zatrzymać na jednej pozycji, więc zdecydowałam się na cheesecake waffle i popping camongchino. I nie mam pojęcia, co to jest, podobała mi się nazwa, to wzięłam. Pora na moment, na który czekałam 1,5 roku, czyli próbowanie kolejnej pozycji z najlepszego menu w najlepszej kawiarni w tym kraju <laughs> i najlepszej kawiarni na świecie. Ale do tego jest jeszcze sos, ale najpierw spróbuję bez niego. Jestem ciekawa, jak smakuje. Gofer z sernikiem. Widzicie te łzy szczęścia? Warto było czekać. Powiem tak. To jest genialne. I na tego genialnego gofra składa się czekolada, sernik, migdały i granola. I spróbuję jeszcze osobno sosu. Śmietana. Ale pyszna śmietana. Nie tak miało to wyglądać. Miało się pięknie wylać, miało się pięknie wkomponować, a to po prostu spadło.
Mi przypadło próbowanie tego napoju i nie mam absolutnie żadnego pomysłu, co to może być. Ani po kolorze, ani po tym syropie na dole. Zapachu tu nie ma żadnego, także próbuję. Powinnam to pewnie najpierw wymieszać, ale spróbuję bez. Bez wymieszania to smakuje jak wata cukrowa. Albo coś takiego bardzo słodkiego. Coś mi to przypomina, takie bardzo, ale to bardzo mleczne cukierki. Jak dół od takich mlecznych żelków. Ale uwaga, będę to teraz mieszać. Nie potrafię wam opisać tego smaku. On to jest po prostu bardzo, bardzo mleczne, słodkie, jak taka wata cukrowa, cukierki, ale jest naprawdę, naprawdę dobre.
Próbowałam dopasować smak do nazwy, bo nazwa tego napoju to Popping Camongchino i kojarzyło mi się tak trochę z bubble tea, poza tym rurka też jest ogromna, więc może coś by było na rzeczy, ale to nie smakuje ani jak bubble tea, ani jak kawa. Faktycznie smakuje trochę jak wata cukrowa. Trochę. Chyba wiem. Tam w środku pływają takie malutkie kuleczki.
I się zastanawiam, czy one tak strzelają. O to chodzi z tym popping. Odkryłam specjalność tego zakładu i odkryłam tajemnicę tego zakładu. Jestem genialna, a to jest pyszne.
Nasze talerze już nie wyglądają tak pięknie jak wcześniej, ale jest to dowód na to, że nam po prostu smakowało.
I zostały nam dwie kawiarnie należące do wytwórni, więc na pierwszy ogień zobaczcie, jak nam poszła wycieczka do Seoul Cup, czyli kawiarni JYP, którą wyróżnia organiczne, ekologiczne jedzenie, które zobaczycie, że okazało się naszą zgubą, ale jeżeli jesteście fanami takich grup jak Twice, Stray Kids czy GOT7, to musicie odwiedzić to miejsce.
Dziś znajdujemy się pod nowym budynkiem JYP Entertainment, czyli wytwórni, do której należą takie grupy jak Twice czy Stray Kids, i pójdziemy do Seoul Cup, czyli kawiarni, która znajduje się w tym samym budynku i także jest prowadzona przez JYP. Zamówiłyśmy już kawę, specjalność zakładu i teraz zostało tylko czekać. Zamówiliśmy kawę, która nazywa się Seoul Cup Signature, czyli taka dokładnie specjalność zakładu, aczkolwiek patrząc po tym, jak wygląda, nie mam pojęcia, jak może smakować.
Ja wiem, że powinnam to wymieszać, ale spróbuję dwie warstwy osobno najpierw. I to jest zdecydowanie bardzo gorzkie espresso, a ta druga warstwa to jest coś bardzo słodkiego i to jest trochę gęste. Smakuje trochę jak kokos może. Pora to wymieszać, bo nie da się tego wypić na pewno osobno. Zrobiła się z tego taka gęsta kawa teraz. Nadal jest bardzo gorzkie. I smakuje trochę jak kawa, ale na mleku sojowym. Nie jestem w stanie określić za bardzo tego smaku i chyba powinnyśmy spytać, co znajduje się w tej kawie. I to nie są zdecydowanie moje smaki. Zdecydowanie jest to dla mnie za gorzkie, a ja nie używam na co dzień cukru. Nie jest to złe, ale na pewno drugi raz bym tego nie zamówiła.
W naszym duecie ja jestem osobą, która zazwyczaj lubi gorzką kawę, ale po opisie Ann troszeczkę się boję tego spróbować. To smakuje. Mam naprawdę dziwną myśl. To smakuje jak jakieś danie, które jemy codziennie w supermarkecie w Korei. Ewentualnie jak krewetki. Albo jak tuńczyk. W tym momencie ta kawa smakuje dla mnie jak ryba. I chyba boję się spytać, z czego jest zrobiona.
Zastanawiając się bardzo długo, co nam przypomina nadal ten smak, bo dla mnie to nadal jest ryba. An utrzymuje, że jest to smak zbożowy. Poszłyśmy, spytałyśmy, co to jest i się okazuje, że ta cała biała warstwa tej kawy to po prostu awokado.
I mimo tego, że ja kocham smoothie z awokado, to to razem z kawą zupełnie nie jest mój smak.
To był zły wybór, mogłyśmy zamówić po prostu latte, bo tam na przykład jest w menu jeszcze tiramisu latte i bardzo chciałam je zamówić, ale uznałyśmy, że weźmiemy specjalność zakładu, żeby zobaczyć, z czego ten zakład słynie. Nie, mi nie smakowało.
Także nasz wybór w kawiarni JYP nie był najlepszy, ale i tak dobrze wspominam to miejsce, ponieważ wnętrze naprawdę robiło wrażenie i cały czas były tam puszczane k-popowe teledyski, chociaż z tego co pamiętam podczas naszej wizyty było to głównie Stray Kids, ale ostatnia kawiarnia w tym filmiku należy do Cube Entertainment i mi to miejsce bardzo się spodobało ze względu na to, że można tam było zamówić napoje nazwane na cześć poszczególnych grup, jak na przykład BTOB Latte albo Pentagon Bubble Tea.
Raz, dwa, trzy, dziś jesteśmy pod Cube Entertainment i kawiarnią należącą do Cube jest 20 Space The Mint Universe i tam właśnie się dzisiaj udajemy. Ta kawiarnia jest chyba największą rozmiarowo kawiarnią, w jakiej do tej pory byłyśmy. Jest przynajmniej 4 razy większa niż Seoul Cup. Panuje tutaj taki bardzo klasyczny wystrój, ale są kąciki dla fanów, są różne gadżety i miejsca związane z zespołami Cube Entertainment.
I tutaj jest ściana cała zapełniona liścikami od fanów, ale można sobie wziąć taką pocztówkę z Seongho, kartę i naklejki. Jest jeszcze nakładka na kubek z okazji urodzin Ilhuna i tutaj są jeszcze karty z Ilhunem. I czekamy już na swoje zamówienie.
Są tutaj napoje nazwane tak jak poszczególne zespoły lub też soliści Cube Entertainment i my zamówiliśmy Idol 8 i do tego zamówiliśmy Camembert Cake. Tak to wygląda, to jest Idol 8, były jeszcze napoje Pentagon, Kwanlina, CLC, a tutaj jest nasze ciasto.
I zacznę od wymieszania tego. Na dole, z tego co widzę, są chyba jakieś kawałki owoców. Jest lekko gazowane. Nie jest za słodkie, ale przypomina mi w sumie herbatkę. Jakiś owoc bardzo nie chce przejść przez moją rurkę. Znam ten smak. I to dobrze znam ten smak, tylko co to jest? Pan na pewno będzie wiedzieć.
Powinnyśmy przeczytać, co to jest, ale zainspirowałyśmy się chyba naszą ulubioną grupą z Cube Entertainment po prostu, więc spróbuję.
Ta ciemna warstwa tutaj na dole to jest zdecydowanie sok wiśniowy. I w sumie to może być truskawka z wiśnią. Było jeszcze bubble tea i było jeszcze smoothie, ale myślę, że większość osób jednak wybiera, jeżeli przynajmniej chodzi o tą część menu, artystę, którego lubi najbardziej. Także my nawet za bardzo się nie skupiłyśmy na smakach. Ale to jest bardzo dobre, to polecam. Ale pora spróbować ciasta. Tutaj akurat skusiłyśmy się również po samej nazwie na Camembert Cake. Wygląda na przepyszne. Jest bardzo miękkie, bardzo kremowe. Jest pyszne. Nie wiem, co powiedzieć. Jest przepyszne. Nie potrafię tego smaku do niczego porównać, żeby wam mniej więcej przekazać, jak to smakuje. Ale to jest taki naprawdę dobry kawałek jakby bardziej tortu, miękki, przekładany tort, ale ten krem smakuje inaczej i ten krem jest w tym najlepszy.
Ann, jak tutaj weszłyśmy, od razu stwierdziła, że zamawiamy Idol 8, a ja od razu powiedziałam, że zamawiamy Camembert Cake, <laughs> więc teraz moja kolej na spróbowanie. Wygląda cudownie. Faktycznie bardzo kremowy. Przypomina tort, ale faktycznie brakuje słów, to jest tak dobre. Zamówmy tego więcej.
Więc to było kilka k-popowych miejsc, które udało nam się tym razem odwiedzić i myślę, że do listy k-popowych kawiarni można też zaliczyć kawiarnię Line Friends, w której możecie kupić napoje BD21, jak na przykład smoothie Chimiego czy jogurt RJ'a. My akurat zamówiłyśmy magiczną lemoniadę, którą również pokazywałyśmy Wam w jednym z poprzednich vlogów. Dajcie mi znać, czy taka forma vloga, bo jednak większość tego filmiku to były materiały nagrane w Korei, Wam się podobała, a ja zachęcam Was do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!